Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Runestone Keeper. Jest to połączenie gry roguelike, dungeon crawlera oraz strategii turowej od studia Blackfire Games, które niesamowicie skondensowało te wszystkie trzy gatunki w bardzo prostą, ale niesamowicie uzależniającą rozgrywkę. Runestone Keeper to gra, przy której jestem pewien, że spędzę bardzo wiele godzin, ponieważ uzależnia mnie ona niesamowicie. Mimo tych prostych mechanik, jakie tutaj mamy, oczywiście, moi drodzy, biorąc pod uwagę to, że jest to gra roguelike, za każdym razem mamy zupełnie inne doznania i doświadczenia. Dzięki temu mamy przy każdej kolejnej rozgrywce świeże doznania i dzięki temu chce nam się w tą grę grać. Zacznijmy sobie materiał, żebyście mogli zobaczyć Runestone Keeper w akcji. Moi drodzy, z racji tego, że jak już wiecie, pewnie będziemy tutaj wchodzić do podziemi, mamy również bohatera. Niestety w tym momencie tylko tego jegomościa blondyna, ale nie zrażajcie się, ponieważ cztery kolejne osoby będą na nas czekać. Warunkiem jest to, aby przy tej pierwszej kobiecie wyjść na dziesiąty poziom. Ta kolejna osoba potrzebuje piętnastego poziomu doświadczenia naszego bohatera przy rozgrywce i dzięki temu zostanie również odblokowana. Moi drodzy, przed przejściem do tych podziemi możemy się przygotować. Mamy tutaj taki panel ulepszeń do naszego bohatera, które są oczywiście permanentne i dzięki temu za pieniądze, które sobie zdobędziemy podczas rozgrywki, możemy wykupić różnego rodzaju ulepszenia, które będą nam pozwalały o wiele lepiej poradzić sobie podczas rozgrywki. Dodatkowo tutaj, moi drodzy, mamy sklep z takimi przedmiotami, które możemy sobie wykorzystać. Oczywiście z racji tego, że ja w tym momencie nie mam pieniędzy, nie mogę nic kupić, dlatego też nie pozostaje nic innego, jak przejść sobie tutaj do podziemi. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze jedną ikonkę, ale niestety, moi drodzy, ja nie mogę jej nacisnąć, ponieważ jest ona nieaktywna. Mam nadzieję, że już niedługo dowiem się, o co chodzi i co tam na mnie czeka. Przechodzimy sobie dalej. Tutaj, moi drodzy, mamy kilka figur. Jest to tak. Tutaj Bóg skał, tutaj jest, moi drodzy, Bóg wojny, tutaj jest Bóg magii i tutaj Bóg skarbów. Jak widzicie, każdy ten Bóg będzie dawać nam jakieś dodatkowe umiejętności, będzie dawać nam bonusy, ale będzie, będzie dawać nam również debuffy. Przez to oczywiście będziemy mogli z niego skorzystać, będziemy mogli się do niego pomodlić i coś zyskać, ale też będziemy, tak jak tutaj, moi drodzy, na przykład mieli minus jeden do many. Ja w sumie tutaj pomodlę się do Boga skał i dzięki temu, moi drodzy, będę mieć jego przychylność.
Tutaj po lewej i po prawej stronie mamy dwa dodatkowe tryby rozgrywki oprócz tego l-, regularnego, standardowego, który, moi drodzy, w produkcji mamy na samym początku. Zobaczcie sobie, co czeka nas w trybie Endless Mode. Mamy tutaj, moi drodzy, przeróżne parametry, które go opisują. Zatrzymajcie sobie ten materiał i będziecie mogli przeczytać na spokojnie, co się w nim znajduje. Kolejnym trybem, moi drodzy, dodatkowym jest Abyss Mode i tutaj oczywiście również na, pale, na parę chwil możecie sobie zatrzymać ten materiał i zobaczyć, co się w nim znajduje. Ja spieszę z pokazaniem wam tego trybu normalnego, w którym, moi drodzy, będę miał i tak bardzo dużo do zrobienia. Z racji tego, że mamy tutaj naprawdę bardzo ciekawą mechanikę produkcji i taką, której jeszcze w zasadzie w żadnym roguelike'u nie było, moi drodzy, spieszę z wyjaśnieniem, co ja w tym momencie robię. Mamy tutaj przeciwników na takich kafelkach. Jak widzicie, tutaj mamy jednego z nich. Tutaj mam serce, które oczywiście mogę wykorzystać, ale w tym momencie nie jest mi potrzebne, ponieważ, moi drodzy, mój bohater jest opisany następującymi statystykami. Tutaj mamy oczywiście punkty ataku, których jest dwanaście. Tutaj mamy tarczę, która będzie oczywiście zabierana podczas ataku na nas przeciwnika. Mamy tutaj punkty duszy, które, moi drodzy, będą wykorzystywane do utrzymywania jakby mocy tych przedmiotów, które będziemy mogli tutaj używać. Dzięki temu będziemy mogli je wykorzystywać. I tak oto, moi drodzy, ja będę mógł również sobie zbierać do mojego plecaka tutaj przedmioty, które oczywiście będę mógł mojego bohatera ubierać. Dodatkowo mamy tutaj drugi taki panel, w którym będę mieć broń, ale moi drodzy, główny tutaj ten materiał, który mamy, to te punkty duszy, ponieważ one będą wykorzystywane w zasadzie do większości przedmiotów. I tutaj jest pasek punktów życia i tutaj mana, którą będę mógł oczywiście użyć do takich skilli, które w tym momencie niestety nie mam zbyt wiele, bo jest tylko jeden, ale docelowo będą trzy. I tak oto, moi drodzy, mogę dzięki temu zaatakować przeciwnika i jak widzicie, on zostaje zabity. Dodatkowo tutaj mamy, moi drodzy, coś, co mogłoby mi pomóc oczywiście moje runy upgrade'ować, ale niestety w tym momencie nie mam wymaganych pieniędzy, ponieważ kosztuje to naprawdę bardzo dużo. Mamy tutaj również, moi drodzy, takie powiedzmy kusze, które będę mógł wykorzystać do walki z przeciwnikami. Jak widzicie, mamy tutaj cztery strony świata, w które będę mógł strzelić. W tym momencie strzeliłem sobie w lewo, mimo tego, że nie było tutaj odkrytego przeciwnika, ale to oczywiście na pierwszym poziomie tego lochu nie stanowi żadnego wyzwania i nie mamy z tym najmniejszego problemu. Zabiorę sobie w tym momencie serce i ono dodało mi kilka punktów życia. Jak widzicie, za każdy kolejny kafelek, który odblokowywujemy, moi drodzy, dostaję punkty duszy. Jak już wcześniej wspomniałem, będę mógł je wykorzystać do właśnie wydawania punktów na te przedmioty, które będą się znajdować w tym panelu.
I tak oto tutaj w zasadzie wszystko jest opisane wieloma statystykami. Możemy sobie zobaczyć, jak przeciwnicy mają tutaj, moi drodzy, opis, jakie mają takie umiejętności swoje i statystyki. Oczywiście takie, które będą jakby podstawowymi i każdy przeciwnik w zasadzie jest naprawdę inny i mamy tutaj niesamowicie dużo wariacji na temat właśnie dungeon crawlerów czy tam roguelike'ów. Ponieważ, moi drodzy, tutaj na każdym poziomie moim głównym zadaniem jest zabicie wszystkich przeciwników i odnalezienie potrzebnego klucza, to tutaj mamy, moi drodzy, drzwi, którymi ten klucz oczywiście będę otwierać. Przepraszam, na odwrót, moi drodzy, to są drzwi, które kluczem będę otwierać. Jak widzicie, w tym momencie niestety zostałem zabity. Czy ja tutaj mam napisane, co mnie zabiło? No niestety nie, ale będę musiał zacząć rozgrywkę od nowa. I tak oto, moi drodzy, oczywiście tutaj nie pomodliłem się do żadnego Boga i będę mógł sobie kolejny raz w tym momencie tak naprawdę bardzo szybko odblokowywać te kafelki, żebyście mogli zobaczyć coś dalej właśnie na poziomie drugim. Mam nadzieję, że sobie tam dojdę i tutaj mogę skorzystać z tego urządzenia za dziesięć punktów duszy. Oczywiście, moi drodzy, skorzystałem w zasadzie, nie wiem, co mi to dało, ale cóż, czasem się tak zdarza, nie wszystkie mechaniki jeszcze tutaj znam i oczywiście bardzo dużo przede mną. Mam dwóch przeciwników, co ja mogę zrobić? Tylko osiemnaście punktów życia, użyjemy sobie tego skilla w tym momencie i, moi drodzy, dostaję oczywiście tak jak wcześniej jakiś przedmiot. Mamy rękawiczki, które oczywiście mają tylko jedną statystykę, plus trzy procent do krytykalnego ataku. I oczywiście, moi drodzy, drugi przeciwnik, którego atakuję, zabrał mi trochę punktów życia, ale mam z niego również przedmiot. Niestety jest to różdżka, której nie mogę w tym momencie użyć, ponieważ mój bohater nie ma czterech punktów wymaganej inteligencji. Mamy tylko dwa i jak widzicie, on również jest opisany przez takie zupełnie podstawowe statystyki. Strength, czyli siła, Dexterity, czyli zręczność, Int, czyli inteligencja, no i, moi drodzy, stamina, czyli wytrzymałość. Mamy również atak i punkty uderzenia, czyli jest to taka, powiedzmy, procentowa prawdopodobność, że on trafi sobie w danego przeciwnika. Dość duża, bo siedemdziesiąt osiem procent na samym początku. Idziemy sobie dalej, moi drodzy, ja muszę oczywiście odkrywać te kafle i tutaj mamy również takie przedmioty, które będziemy mogli oczywiście zebrać, moi drodzy. Po prostu one leżą na ziemi i czekają tylko, aby nasz bohater je podniósł. Jak widzicie, mamy tutaj również takie kolce, które niestety będą go ranić, ale niech was to nie martwi, ponieważ na samym początku i tak będziecie musieli jakby przebrnąć przez, przez te podstawowe mechaniki i nauczyć się właśnie tego, jak tutaj radzić sobie właśnie z przeciwnikami, jak radzić sobie z tym wszystkim, co nas czeka na danym poziomie. Moi drodzy, ja w tym momencie mogę sobie tą siekierę wymienić. Jak widzicie, jest ona niebieska i Taka żółta tutaj jest to naprawdę bardzo mocny, unikalny przedmiot i dzięki temu mój bohater będzie mógł sobie o wiele lepiej radzić z tymi przeciwnikami. Niestety w tym momencie mam naprawdę bardzo mało punktów życia. Mam nadzieję, że mój bohater nie zginie. Jeszcze tylko te trzy kafelki i moi drodzy, przechodzimy sobie na poziom numer dwa. Wykorzystałem oczywiście klucz, który mi do tego był potrzebny i tutaj szczęśliwie mam kilka punktów do życia dla mojego bohatera. Moi drodzy, tutaj mamy kolejnego przeciwnika, ale co istotne, tutaj mam statuę. Jest to Bóg wojny, do którego mogę się w tym momencie pomodlić i dzięki temu dostaję oczywiście jego przychylność, kilka punktów bonusowych do różnych statystyk, które są oczywiście opisane tam, moi drodzy, a ja w tym momencie w zasadzie się tym nie przejmuję, ponieważ chciałbym jak najwięcej wam pokazać. Tutaj mamy kolejny przedmiot, który mogę sobie wykorzystać. Pytanie, co on mi da? Jak widzieliście, moi drodzy, jakieś statystyki do mojego bohatera. Niestety w tym momencie nie mam tutaj żadnych buffów ani debuffów. No cóż, niestety nie wiem, co to dało, ale mam nadzieję, że to było coś dobrego. Odkrywamy sobie wszystkie te kafelki, które mamy pozostałe i mam nadzieję, moi drodzy, że mój bohater nie zostanie w tym momencie zabity, ponieważ jak widzicie mamy tylko dziesięć punktów życia. Niewiele brakuje do osiągnięcia kolejnego poziomu i mam nadzieję, że mi się to uda. Jeszcze tutaj po drodze zbieram sobie oczywiście serca, które będę mógł dodać do swojej puli punktowej, ale niestety zostałem pokonany, jak widzicie tutaj, przez takiego przeciwnika. Moi drodzy, Runestone Keeper. Jest to naprawdę bardzo wciągająca gra, którą serdecznie wam polecam, jeżeli uwielbiacie gry roguelike i dawno nie graliście w coś świeżego i odkrywczego. Studio Blackfire Games postarało się stworzyć swoją spójną wizję niesamowicie dobrze i moi drodzy, mam nadzieję, że ta gra naprawdę uzyska rozgłos, sprzeda się dobrze i powiedzmy sobie szczerze, studio na niej zarobi, ponieważ ja bawię się przy niej świetnie, polecam wam ją bardzo serdecznie. Dzisiaj dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć!